Ci z was, którzy jesteście rodzicami, którzy macie swoje dzieci, na pewno pamiętacie dzień, kiedy przynieśliście to dziecko czy dzieci do kościoła na Chrzest Święty. Chrzest to wielkie rodzinne wydarzenie. Przyjeżdżają ciotki, wujkowie, trzeba chrzestnych wybrać dobrze i całą rodziną idziemy do kościoła. Przedstawiamy dziecko Panu Bogu, przedstawiamy dziecko nowej, większej rodzinie, rodzinie wiary. My jakoś przez skórę czujemy, że rodzina to nie tylko matka, ojciec, dziecko czy dzieci, ale to również rodzina wiary. Że rodzina nie ogranicza się do biologicznej rodziny, do więzów krwi, ale są również inne rodziny. W Polsce mówimy o ojczyźnie jako naszej matce. Jako Polacy często czujemy się jedną polską rodziną. Jako ludzie wierzący jesteśmy rodziną wiary. I to przedstawienie naszego dziecka Bogu podczas Chrztu Świętego, to dziecko wprowadza do rodziny wiary. To dziecko daje większej rodzinie. Zyskuje wielu nowych dziadków, wujków, stryjków i cioci. Ciężko zresztą wychować jest dziecko w dzisiejszych czasach bez pomocy innych. Przydają się mamy, przydają się teściowe, dziadkowie czy cioci, by pomogli nam w pilnowaniu dziecka, gdy idziemy do pracy, by przyszli z pomocną dłonią, kiedy sami nie zawsze dajemy rady. Po angielsku mówi się, że do wychowania dziecka potrzebna jest cała wioska, że potrzeba więcej niż tylko jednej matki czy jednego ojca. Potrzeba udziału w tym procesie wielu różnych osób. Dzisiejsza Ewangelia mówi o takim przedstawieniu Jezusa Jego rodzinie wiary. Jezus oraz Jego rodzice byli pobożnymi Żydami. Tak jak my niesiemy dziecko na chrzest, oni chcieli zanieść swoje dziecko do świątyni jerozolimskiej, aby przedstawić je Bogu, aby przedstawić je nowej rodzinie, rodzinie wiary żydowskiej. Chcieli, aby Jezus miał swoje korzenie nie tylko w najbliższej biologicznej rodzinie, ale w szerszym rozumieniu słowa rodzina, aby czuł się częścią rodziny żydowskiej.
Tak jak przy Chrzcie Świętym, tak i przy ofiarowaniu pierworodnego dziecka, my księdzu dajemy kopertę, tam dawało się po dwa gołębie za ofiarowanie pierworodnego. Ksiądz pewnie sobie zrobił rosół z gołębi, nie wiem czy smaczny, ale po złożeniu wszystkich należnych ofiar Józef i Maryja już mieli wychodzić ze świątyni, gdy spotkali dwóch dziwnych przedstawicieli nowej rodziny wiary. Bo Józef i Maryja z dzieckiem Jezus to taka perfekcyjna rodzina. Można zrobić im zdjęcie i będzie piękna pocztówka bożonarodzeniowa. Ale przy wyjściu ze świątyni spotykają dwóch, można powiedzieć, dziwaków. Bo w każdej rodzinie są też dziwni członkowie rodzin, tacy trochę odchyleni na prawo czy na lewo. I w rodzinie żydowskiej też tacy się zdarzyli. Pierwszym był starzec Symeon. Nic o nim nie wiemy, tylko to, że był samotnym starcem i Duch Święty przyprowadził go do kościoła, czyli do świątyni, w tym akurat dniu, kiedy Jezus był ofiarowany. Ten dziwny starszy pan bełkocze jakieś proroctwa, Maryja nie rozumie, o co mu chodzi, jest zdziwiona tym wszystkim, a na koniec Symeon mówi: Maryjo, a ciebie miecz boleści przeniknie przez to twoje dziecko. Jaka dziwna wyrocznia. Miecz boleści moje serce przeniknie przez moje dziecko. To tak jakby ktoś powiedział: Lucynka, przez twojego syna najesz się dużo wstydu i kłopotów. Co to za proroctwo? Dziwaczne słowa. Twoje serce miecz boleści przeniknie. Symeon jest bardzo dziwnym członkiem rodziny żydowskiej. Taki ni z tego, ni z owego spadł z choinki i dziwne proroctwa mówi. Potem spotykają jeszcze kolejnego dziwaka, tym razem kobietę. Biblia mówi, ewangelista Łukasz, że była to prorokini Anna. Zauważcie, że używa słowa prorokini. W Starym Testamencie nie ma ani jednej kobiety proroka. A tutaj taka feministka się znalazła. Prorokini Anna. A co tam? Ja wam pokażę, że kobieta też może być prorokiem. I przychodzi ta feministka do świątyni i raduje się, że ujrzała Jezusa. 84 lata miała, żyła w małżeństwie tylko 7 lat, potem mąż umarł i ona cieszy się życiem tak zwanego singla. A nie muszę mieć chłopaka, po co mi życie w małżeństwie, ja jestem prorokini. Przede mną nie było prorokiń, to ja będę pierwszą kobietą prorokiem.
Dwa bardzo interesujące typy. Dwie bardzo oryginalne osoby. Ni z tego, ni z owego pojawiają się na kartach Pisma Świętego tylko jeden raz, tylko w tym rozdziale Ewangelii Łukasza. Myślę sobie, że Łukasz chciał podkreślić to, że Jezus obejmuje nową rodzinę, rodzinę wiary, w której jest miejsce i dla takich doskonałych rodzin mama, tata, dziecko, i dla takich typków niepewnych. I dla feministek jak prorokini Anna, i dla proroków zagłady jak Symeon, że nawet ten szalony wujek Józef, o którym wszyscy mówią na prawo i na lewo, też ma miejsce w naszej rodzinie. Czy ciotka Ziutka też się dla niej znajdzie kawałek kurczaka przy stole świątecznym. Rodzina wiary to rodzina, która nie boi się dziwnych członków, dziwnych krewnych. Rodzina wiary nie zawsze jest rodziną doskonale wyglądającą na obrazkach czy pocztówkach. Bo przyznajmy się przed sobą samym, nawet w naszych rodzinach biologicznych, każdy znajdzie kogoś, może jedną czy dwie osoby, na których patrzymy tak spod kąta, którzy nas czasami gorszą, czy dziwią, czy zaskakują. I dla nich też musi się znaleźć w naszych rodzinach miejsce. Dla nich też musimy znaleźć czas i zrozumienie i często naszą cierpliwość okazać. W ogóle historia rodzin, a zwłaszcza łączenia rodzin, nie jest czymś prostym. Pamiętam, gdy byłem diakonem i miałem swój drugi ślub, to było bardzo, bardzo dziwny ślub, bo były to dwie niezwykle różne rodziny. Jedna, od razu było widać, że ludzie z dużą kulturą, z wysoką edukacją, po uniwersytecie, wszyscy mieli ładne garnitury, panie miały piękne suknie, a druga strona rodziny, tacy typowi, po angielsku się mówi niebieskie kołnierzyki. Tacy ludzie, którzy pracują na polu, gdzieś tam w sianie, jeszcze wychodzi siano z butów, po polsku się mówi. Zupełnie te dwie rodziny do siebie nie pasowały nijak. I można było czuć napięcie w powietrzu. Jak jedna rodzina patrzy spod oka na drugą i druga rodzina patrzy spod oka na tą pierwszą rodzinę. Nie mieli ze sobą nic wspólnego. To był taki bardzo dziwny ślub, bardzo napięta sytuacja. Potem, gdy poszedłem na przyjęcie weselne, zobaczyłem, że stał się cud.
Przez kilkanaście pierwszych minut wszystko było bardzo poważnie i dalej napięta sytuacja, ale potem DJ puścił piosenkę, którą ja słyszałem gdzieś tam temu, ale kazał wszystkim stać i tańczyć razem. Potem okazało się, że to piosenka, która nosi tytuł Jesteśmy rodziną, We Are Family. Piosenka z roku 1979 i z czasów hipisów, to hipisi na pewno ją dobrze znają. Piosenka, która sprawiła, że i ci pani doktor, i pan doktor, i ci prości ludzie z roli jeszcze ze słomą w butach wstali i zaczęli tańczyć, bawić się razem. Ni z tego, ni z owego całe to napięcie prysło i wszyscy poczuli się jak jedna dobrze bawiąca się rodzina. Dzisiaj więc chciałbym tą piosenkę też wam puścić i zobaczymy, czy my też przez kilka sekund możemy zatańczyć. Macie ochotę trochę potańczyć w kościele? Dobrze, to proszę bardzo, wstajemy. Wstajemy, wstajemy, wstajemy. Uwaga, moje ruchy. I we are family. Get up everybody and sing. We are family. I got all my sisters with me. We are family. Get up everybody and sing. Widzicie, jak robi się weselej? Usiądźcie na chwilę. Usiądźcie. Kościół czasami też potrzebuje takiej rozrywki i pobudki, bo widzę, że już zasypialiście na moim kazaniu. Ale ta pieśń We Are Family, czyli jesteśmy rodziną, pozwala nam zrozumieć, że czasami trzeba zaakceptować rodzinę taką, jaka ta rodzina jest. Nasze rodziny biologiczne nie są doskonałe. Nasza rodzina parafialna też nie jest doskonała, ale jesteśmy rodziną i to się liczy. Czasami się kłócimy, czasami się całujemy, czasami tańczymy, czasami butelkami na siebie rzucamy. Ważne jest to, że po każdym spotkaniu, po każdej rozmowie możemy podać sobie rękę, powiedzieć tak, jesteśmy rodziną parafialną.
Myślę, że taki taniec przydałby się też w Watykanie, bo nie wiem, czy słyszeliście całą tą historię z synodem na temat rodziny. Jak biskupi spotkali się w październiku tego roku, co tam się, Panie Boże, w Watykanie nie działo. Kłócili się biskupi między sobą, wyzywali od różnych epitetów, jeden drugiego od heretyków wyzywał. Przydałoby im się zatańczyć tą piosenkę, żeby to całe napięcie w Watykanie w końcu przeszło i zrozumieli to, że w Bożej rodzinie, że w Bożym Kościele musimy stworzyć miejsce dla każdego z nas. Że musi być miejsce i dla takich prorokini feministki Anny, i dla proroka zagłady Symeona, i dla rodzin doskonałych jak Maryja, Józef i Jezus, i dla mniej doskonałych. Bo rodzina powstaje wtedy, kiedy przychodzimy razem, kiedy razem jemy przy jednym stole, kiedy razem śpiewamy i tańczymy. Zauważcie, że gdy przychodzimy do kościoła, przychodzimy do stołu. Gromadzimy się przy tym stole właśnie jako rodzina. W kościele też śpiewamy za każdym razem. To tworzy z nas rodzinę. Gdy dzisiaj pójdziemy do domu, pamiętajmy, że nasza rodzina jest piękna. Może niedoskonała, może nieperfekcyjna, ale jest to też rodzina święta. Amen.